Szanowni Państwo, witam bardzo serdecznie w Regionalnym Ośrodku Debaty Międzynarodowej w Krakowie. My kontynuujemy nasz cykl komentarzy tego, co się dzieje. No, od tej wojny na Ukrainie nie da się tak łatwo uciec, więc ten komentarz również będzie tego dotyczyć. Witam serdecznie w Rodmie Kraków mojego i Państwa dzisiejszego gościa, pana Kacpra Ochmana, autora portalu Kierunek Kaukaz oraz byłego analityka Ośrodka Studiów Wschodnich. Witamy w Rodmie Kraków.
Dzień dobry, witam serdecznie, bardzo mi jest miło.
Ja chciałam na początek zapytać o ten Kaukaz, ale przede wszystkim między innymi o Uzbekistan, dlatego że w kontekście wojny na Ukrainie pojawiło się bardzo wiele doniesień, takich troszkę zaskakujących o tym, że te były republiki radzieckie czy jakby kraje teraz Kaukazu wcale nie opowiedziały się tak jednoznacznie po stronie Moskwy, jak można by się spodziewać, tak nie interesując się tym rejonem tak bardzo analitycznie czy zawodowo. Jak to generalnie wyglądało, szczególnie właśnie w kontekście Uzbekistanu, bo on był chyba taki szczególnie zaskakujący.
Tu są dwa parametry, które pozwolą nam zarysować wstępnie odpowiedź na to pytanie, bo oczywiście też diabeł tkwi w szczegółach. Natomiast pierwszym parametrem jest głosowanie na różnych szczeblach międzynarodowych, gdzie Rosja była potępiana lub wyrzucana formatów. ONZ oczywiście, Rada Europy, no to tutaj najwięcej mówiliśmy o tych głosowaniach na tych forach. Na tych forach zazwyczaj państwa Azji Centralnej lub Kaukazu Południowego, to były postradzieckie republiki, no, określały swój stosunek do tego, co dzieje się obecnie na Ukrainie, do rosyjskiej inwazji. Najczęściej były to głosy no, wstrzymujące się, czy za potępieniem działań rosyjskich lub za wyrzuceniem Rosji, lub były to głosy za, no ale za potępieniem lub za tym, żeby Rosję wyrzucić. No ale tu zazwyczaj górowała Gruzja, która no, siłą rzeczy jest takim państwem, które najbardziej jest antyrosyjskie, o może tak to roboczo określę, jeśli chodzi o te dwa regiony. Więc tutaj ta płaszczyzna forów międzynarodowych, ONZ, Rada Europy, to OBWE, to tutaj bym upatrywał pierwszego takiego parametru, gdzie widzimy, że ten stosunek Azji Centralnej, Kaukazu Południowego jest do polityki i działań rosyjskich na Ukrainie niejednoznaczny. Drugi parametr to są już jakby osobne deklaracje lub podejmowane deklaracje uchwalane przez rządy, stanowiska publikowane przez Ministerstwo Spraw Zagranicznych lub wprost przez głowy państw, prezydentów tych państw. I tutaj wydaje mi się takim Przykładem wartym zagajenia i jakby poszerzenia to, o czym pani wspomniała, jest ten Uzbekistan, no bo on w zeszłym tygodniu wywołał nam no, pewną lawinę komentarzy, natomiast ja tak spokojnie bym podchodził do tego Uzbekistanu. No, minister spraw zagranicznych Abdulaziz Kamiłow, który w Senacie powiedział, że Uzbekistan uznaje integralność terytorialną Ukrainy, nie uzna Donieckiej Republiki oraz Ługańskiej. No nie powiedziałbym, nie powiedział niczego takiego nadzwyczajnego, co by nam wywróciło stolik, jeśli chodzi o Azję Centralną. Natomiast jest ta deklaracja warta odnotowania i warta podkreślenia, ponieważ do tej pory część ekspertów, analityków rosyjskich, pewnie też tych w większości prokremlowskich, oczekiwała, że jednak no, najbliżsi sojusznicy z Azji Centralnej będą jednak bronić Rosji na tym forum międzynarodowym oraz w swoich deklaracjach będą przynajmniej cicho, milcząco akceptować, jak to się nazywa, operację specjalną. No, tu tego do końca nie ma tego efektu, no bo z jednej strony jednak prezydent Putin, podpisując Republiki Donbaskiej i Ługańskiej, spodziewano się lub oczekiwano w Moskwie, że jednak będzie powiedzmy jakaś tam reakcja w tym naszym najbliższym sąsiedztwie, naszych najbliższych sojuszników pozytywna. No, tego nie było. Kilka dni, no bodajże 2-3 dni po tym, jak cała lawina wojenna ruszyła na Ukrainie, Kazachstan ustami też swoich dyplomatów orzekł, że nie będzie uznawać Donbaskiej Republiki Ludowej oraz Ługańskiej oraz nie zaangażuje się w żaden sposób militarnie na Ukrainie, nie będzie wspierać działań militarnych Rosji, co już było pewnym sygnałem. Wydaje mi się, że tutaj bym upatrywał bardziej, w Kazachstanie, nie w Uzbekistanie, w Kazachstanie bym bardziej upatrywał czegoś takiego przełomowego, jakiegoś takiego wow, jeśli chodzi o tą reakcję, no bo jakby nie patrzeć, jeszcze niedawno, bo w styczniu z Kazachstanu wychodziły wojska Organizacji Układu o Bezpieczeństwie Zbiorowym. W Kazachstanie prezydent Tokajew swoją legitymizację swojej władzy w dużej mierze zawdzięcza OUBZ-owi, Euroazjatyckiej Unii Gospodarczej, no i też Kremlowi. Na niego postawiono. A tu jest taka reakcja. Sądzę, że kalkulowana przez Kreml, ale nie do końca oczekiwana. I tu wydaje mi się wychodzi w pewnym sensie mądrość centralnych Azjatów, że oni potrafią gdzieś utrzymać balans w W tym, co się teraz dzieje na Ukrainie, bo też pamiętajmy, że no jednak Ukraina, Białoruś i te centralnoazjatyckie republiki oraz Kaukaz Południowy, one blisko z sobą kooperują, pomimo tego, że powiedzmy Ukraina wybrała po 2014 roku no, kurs bardziej prounijny, proeuroatlantycki, to jednak cały czas ta współpraca bilateralna z Azją Centralną, z Kaukazem Południowym była, istniała, więc też to jest postawienie tych państw przed takim trudnym wyborem, jaką politykę obrać. Oczywiście te związki takich państw jak Kazachstan, Kirgistan, Tadżykistan, Turkmenistan, Uzbekistan z Rosją są o wiele silniejsze. Na pewno gdzieś to w toku naszej dalszej rozmowy wyjdzie, ale no, zakładam, że część jednak obserwatorów, analityków, komentatorów, ekspertów rosyjskich, zwłaszcza tych prokremlowskich, jednak oczekiwała czegoś więcej od centralnych Azjatów. I wrócę do ministra Kamiłowa. On też powiedział taką znamienną rzecz, która z jednej strony właśnie pokazuje, że nie ma legitymizacji dla działań rosyjskich na Ukrainie, ale z drugiej strony Kamiłow powiedział jeszcze drugie zdanie, że rządowi w Taszkencie zależy na tym, żeby były utrzymywane pozytywne, dobre relacje zarówno z Ukrainą i to będą robić dalej. Zachęcają obie strony konfliktu do tego, żeby zarówno na kanwie prawa międzynarodowego ten konflikt był rozwiązywany, ale również drogą pokojową. Kazachstan też polecił swoje usługi mediacyjne, jak wiadomo, Kazachstan ma pewną dobrą tradycję w tym względzie, więc widać, że po Kazachstanie, który pierwszy zareagował w taki bardzo zbalansowany, stonowany sposób, Uzbekistan też troszeczkę zmiękczył to swoje stanowisko, swój punkt widzenia, bo też krótko po agresji Rosji na Ukrainę była rozmowa telefoniczna prezydenta Putina i prezydenta Mirzojewa, prezydenta Uzbekistanu, i tam komunikat Kremla, i to też w dobie tej wojny na Ukrainie to jest fantastyczne doświadczenie, czytanie z dużą precyzją między wierszami i co do słowa komunikatów, które wydaje Kreml, a komunikatów, które wydają państwa czy służby prasowe prezydentów rządów Azji Centralnej. Kreml w oświadczeniu po rozmowie z Putina z Mirzojewem stwierdził, że prezydent Mirzojew rozumie motywy rosyjskich działań, jeśli chodzi o tą operację specjalną. No i była szybka odpowiedź rzecznika bodajże prezydenta Uzbekistanu, który powiedział wprost, że oni Oni w sensie Uzbecy stawiają się jako państwo neutralne, są całkowicie neutralni wobec tego konfliktu. Więc to też jest no, duża gra słów i ta wojna odbywa się, jeśli chodzi o Azję Centralną, już nie tylko w wymiarze politycznym, gospodarczym, ale również tym komunikacyjnym. To jest, wydaje mi się, też bardzo istotne, czyli to, że ten balans między tym, co do zasady akceptujemy, jaka była do tej pory też nasza polityka, bo pamiętajmy, że te państwa też musiały w 2014 roku obrać jakąś politykę, jakiś punkt widzenia na to, jak zareagować na aneksję Krymu. Kazachstan nie uznał aneksji Krymu. Też wydaje mi się, jest pewna ciągłość, logiczna ciągłość polityki państw centralnoazjatyckich w reakcji na ten kryzys.
A jak może teoretycznie, znaczy teoretycznie jakby tutaj wyrażę swoją nadzieję, ale no załóżmy, że Rosja ponosi klęskę na Ukrainie, co pokazuje no tutaj pewne problemy wewnątrz tego państwa. Wszyscy się jakby, może nie wszyscy, ale wielu analityków spodziewało się, że Ukraina no to będzie kwestia paru dni i to paru, a mamy już prawie miesiąc i dalej się broni i to dzielnie. Jak mogłoby to wpłynąć na ten obszar Kaukazu? Czy jakby jest szansa na oderwanie części tych państw jakby zależności Rosji? Czy raczej jest to tutaj jeszcze za wcześnie, żeby cokolwiek powiedzieć?
Jeśli chodzi o państwa Kaukazu Południowego i Azji Centralnej, no też Kaukaz Południowy, to też nawiążę do poprzedniej mojej wypowiedzi, też Kaukaz Południowy w miarę stosunków, relacji, bliskości do Rosji, no to tak pozycjonuje swoją politykę. Gruzja wiadomo, że prowadzi tą politykę bardzo antyrosyjską, choć tutaj z pewnym błędu, jeśli chodzi o sankcje, do których Gruzja się nie przyłączyła. Armenia, no to jest państwo, które jest bardzo mocno sprzęgnięte z Rosją praktycznie w każdym segmencie, od politycznego, gospodarczego po strefę bezpieczeństwa. No, o Armenii też myślę, że będzie możliwość powiedzieć czegoś później, bo też Armenia jest takim państwem, takim kluczem, takim wytrychem, który może nam w pewien sposób zmienić ten region. W sensie Armenia jest kluczowym teraz, wydaje mi się, państwem regionu, jeśli chodzi o to, o to pytanie, o które pani przed chwilą zadała pytanie, tak naprawdę, że być może Armenia i stosunek, zmiana stosunku Armenii do Rosji może przyczynić się do tego, że faktycznie Kaukaz Południowy może w przyszłości stać się bardziej niezależny od Rosji. W tle jest ten też proces, ciągnący się proces normalizacyjny z Turcją. Azerbejdżan od bardzo długiego czasu stara się być państwem w miarę samodzielnym, jak najmniej zależnym od Rosji, czego byliśmy świadkami w ostatnich latach, czyli druga wojna karabaska, zwycięstwo. Też będąc w Azerbejdżanie słyszałem wiele takich opinii, ocen ekspertów, analityków, że Rosjanie nie spodziewali się. Spodziewali się oczywiście tego, że Azerbejdżan będzie chciał reintegrować te swoje terytoria, terytoria Górskiego Karabachu, ale nie będzie to tak szeroko zakrojona ofensywa, jak miało to miejsce te 2 lata temu. Więc też, no, oczywiście Kaukaz Południowy jako cały chciałby prowadzić bardziej niezależną politykę samodzielną od Rosji. Natomiast jest to oczywiście obwarowane wieloma uwarunkowaniami, o których wiemy, które dzieją się cały czas, procesami, które mają miejsce. Jeśli chodzi o Azję Centralną, tu jest sprawa troszeczkę bardziej złożona, wydaje mi się, jeśli chodzi o te reperkusje w przyszłości, które miałaby miejsce, gdyby Rosja nie wygrała. Bo o ile Kaukaz Południowy jest takim regionem, w którym mamy obecność, akcenty euroatlantyckie, tutaj patrzę szczególnie na Gruzję, ale też i po części na Azerbejdżan, bo Azerbejdżan stał się takim państwem, które współpracuje tak naprawdę z każdym, z państwami Bliskiego Wschodu, Półwyspem Arabskim, współpracuje bardzo dobrze z Azją Centralną, współpracuje z Chinami, współpracuje z Rosją, z Europą również. To jest też bardzo taki fajny, miły akcent. No, Azja Centralna tego komfortu nie ma. Takie państwa jak Kazachstan, Kirgistan, Tadżykistan, może najbardziej Kirgistan i Tadżykistan, no są niestety, ale najbardziej uzależnione, czy są bardzo mocno te relacje, te związki z Rosją są bardzo z Chinami. I obawiam się, że dla tych państw wbrew pozorom upadek czy osłabienie Rosji w wyniku wojny na Ukrainie, zaangażowania się, spowodowało, doprowadziłoby do dwóch takich procesów, które mogą mieć miejsce, ale ja też nie chcę od razu głośno mówić, że tak będzie, bo wiadomo, że ten region jest naprawdę bardzo dynamiczny, nieprzewidywalny, zmienia się tam sytuacja bardzo często. Spodziewałbym się dwóch rzeczy, jeżeli Rosja by faktycznie poniosła jakąś strategiczną klęskę. Nie mówię już, nie wchodźmy w detale, jakiego rodzaju by to miała być klęska militarna, gospodarcza, bankructwo, czy też secesja, bo to też słyszałem takie głosy. Pierwsza rzecz to myślę, że dosyć duże ruchy odśrodkowe w samej Azji Centralnej, jeśli chodzi o upadki reżimów. No, większa niezależność tych państw od Rosji, ale też no, fakt, że bardzo dużo centralnych Azjatów, około 9-10 milionów centralnych Azjatów pracuje zarobkowo w Rosji, Między 10, 30, 40% PKB tych państw, w zależności oczywiście od ilości tych centralnych Azjatów z każdego państwa pracującego w Rosji zarobkowo, opiera się jednak, przekazy pieniężne opierają się na tym opierają się gospodarki, produkt krajowy brutto się opiera na tych przekazach pieniężnych, no jednak powoduje, że duże, duże osłabienie Rosji gospodarcze chociażby, no mocno odciska swoje duże piętno na tym, co się dzieje w Azji Centralnej, w Kirgistanie, w Tadżykistanie, bo to są państwa, które no, najbardziej są ze względów finansowych właśnie też tych ludzkich, nazwijmy to, sprzęgnięte z Rosją. Uzbekistan i Kazachstan mniej, no bo tutaj te możliwości współpracy z innymi partnerami są nieco większe, ale też no, waluty chociażby tych państw są no, bardzo mocno sprzęgnięte z Rosją, z rublem. No ale Uzbekistan ma duże zasoby złota i tutaj no, są możliwości troszeczkę większe balansowania, są duże rezerwy finansowe, więc jest jakaś poduszka. Z Kazachstanem jest tak, że Kazachstan wyrobił sobie jednak mimo wszystko przez te 30 lat niepodległości możliwości takiego rozwoju poprzez współpracę nie tylko z Rosją, ale też z Koreą Południową w ostatnim czasie bardzo prężnie, z Japonią, z Chinami, generalnie z Azją Południowo-Wschodnią. Natomiast no, Kirgistan i Tadżykistan z racji tego, że są najbiedniejszymi państwami, no, tych możliwości no, praktycznie nie mają i są w pewnym sensie gospodarczo, politycznie między rosyjskiej kanapce. I tu przejdę do tego drugiego procesu, który uważam, że mógłby mieć miejsce po jakiejś tam strategicznej porażce Rosji, czyli zubożenie tych państw centralnoazjatyckich, które już są dosyć biedne. Już widzimy pierwsze oznaki tego, że na przykład kirgiski som zdrożał względem dolara o 20% w ciągu kilku miesięcy. Dużo. Wartość tych przekazów pieniężnych spada, no bo rubel poleciał bardzo mocno w dół, zanurkował. Ten drugi proces, który bym widział, to jest zwiększona obecność gospodarcza Chin. Tu moim zdaniem bezwzględnie Azja Centralna jest takim miejscem, jest taką przestrzenią, takim regionem, gdzie Chiny, widząc słabość swojego partnera, bo nie oszukujmy się, że ta współpraca rosyjsko-chińska w Azji Centralnej układała się harmonijnie w pewien sposób, to bo wiadomo, że w tym elemencie, segmencie bezpieczeństwa Rosja była tym dominatorem, tym państwem, które grało pierwszorzędną rolę, ale jednak w tym aspekcie gospodarczym Chiny no jednak zaczęły rosnąć. Po 2010, 2011, 2012 roku zaczęły rosnąć. Pojawiła się inicjatywa Pasa i Szlaku, pojawiły się inwestycje w kluczowe przedsiębiorstwa w Kazachstanie, w Kirgistanie, pojawiła się też baza w Tadżykistanie chińska, teraz jest budowana druga. Więc no, ta obecność chińska jest cały czas rosnąca i sądzę, że tu potencjalnie, jeśli Chiny nie spotkałoby jakieś nieszczęście gospodarcze, to przy osłabieniu pozycji Rosji oczywiście Chiny mają bardzo dobry punkt wyjścia do zwiększenia swojej obecności w Azji Centralnej. W takim Tadżykistanie czy w Kirgistanie, które są już mocno finansowo zadłużone w chińskich bankach, to myślę, że to jest coś, czego powinniśmy oczekiwać. Może mniej w Kazachstanie, bo jednak w Kazachstanie po pewnych kilku latach zmieniono podejście do chińskiej obecności, starano się ją wyważyć, żeby nie była też zbyt duża. Uzbekistan jest takim państwem, które z każdym dogada się praktycznie bardzo dobrze, więc też nie zdziwiłbym się, gdyby nagle któryś chiński koncern, firma byłyby bardziej aktywna w Uzbekistanie.
Dziękuję. To ostatnie pytanie na koniec, biorąc pod uwagę, że to komentarz. Właśnie co z Armenią, bo można było słyszeć głosy po tym spotkaniu bodajże prezydenta Armenii z prezydentem Erdoganem w Antalii na tym forum dyplomatycznym, które już jakby urosło do rangi takiego wydarzenia przez inne spotkania, które miały tam miejsce, że jest to taki może moment odciągnięcia Armenii trochę od Rosji na rzecz Zachodu, bo tutaj jakby jest jednanie konfliktów, więc jest taka droga. No wydaje się to trochę takim szukaniem rozwiązań na siłę, w sensie jakby pozytywnych stron, bo to tylko jedno spotkanie. Ja wiem, że przełomowe jakby w tych kontaktach, wiem, że po długiej ilości czasu, no ale jednak chyba trochę za dużo, żeby mówić tutaj o odciągnięciu Armenii od Rosji, tak mi się wydaje.
Mhm.
Jak to generalnie jest właśnie z tej perspektywy Armenii?
Ja jestem ostrożny, jeśli chodzi o tą normalizację, bo też uważam, że jedno spotkanie ministra Çavuşoğlu z ministrem Mirzojanem jeszcze niczego nie załatwia, zwłaszcza że to było spotkanie nieformalne. Żadnych wiążących porozumień jednak panowie razem nie podpisali. To, że wystąpili razem przed kamerami, no to dało fantastyczny taki wydźwięk medialny, bo jednak no, minister spraw zagranicznych Turcji, Armenii występujący razem, no to jest niespotykane jednak zjawisko od bardzo wielu lat.
Natomiast zgodzę się, że fakt zaangażowania dużych zasobów rosyjskich na Ukrainie powoduje, że Armenia ma możliwość bez stuprocentowej uwagi Rosji dokonania pewnych kroków samodzielnie lub po prostu z innymi przy pośrednictwie innych partnerów. I tu uważam, powinno OBWE bardzo mocno się zaangażować. My mamy teraz przewodnictwo OBWE, uważam, mamy bardzo dobre relacje z Turcją. Uważam, że te relacje nasze, polskie z Armenią też powinny wejść z powrotem na wyższy poziom. I uważam, że takie spotkanie kolejne, może ministrów Czawuszoglu i Mirzojana na przykład na gruncie neutralnym w Warszawie, gdzie ten proces normalizacyjny OBWE dałoby jakiś kolejny bodziec temu procesowi normalizacyjnemu, byłoby czymś bardzo dobrym i też taką laurką dla nas za to przewodnictwo, że jesteśmy partnerem aktywnym. Natomiast uważam, że Rosja, kiedy jest zaangażowana bardzo poważnie na jednym odcinku, jeśli chodzi o swoją byłą przestrzeń postradziecką, na pozostałych obszarach jest mniej widoczna, mniej aktywna. I tu posłużę się znowu 2020 rokiem. W krótkim czasie Rosja była bardzo mocno zaangażowana, obserwując, co się dzieje na Białorusi, protestami po sfałszowanych wyborach. Musiała być bardzo mocno zaangażowana i duże zasoby były rzucone również na Górski Karabach, bo tam toczyła się wojna od września. No i jednocześnie też w Azji Centralnej doszło do kolejnego, jak co 5 czy co 3, co 5 lat przewrotu w Kirgistanie, więc też tam trzeba było swoje oczy zwrócić. Kto to tam do władzy przychodzi, czy to jest nasz, czy nie nasz, czy da się go szybko spacyfikować, czy nie. Tutaj wydaje mi się, że jednak to duże zaangażowanie rosyjskie na Ukrainie, że no Rosja jednak obłożona dosyć pokaźnymi sankcjami, no traci jednak na mocy, powoduje, że Armenia ma te możliwości pewnego działania poza schematem, jeśli chodzi o tą normalizację z Turcją, ale też proces normalizacyjny czy jakiś pokojowy z Azerbejdżanem ma troszeczkę większe, w sensie ma trochę więcej swobody, ale tutaj też oprócz tych uwarunkowań zewnętrznych, czyli dosyć dużej obecności rosyjskiej w Armenii, warto też dodać uwarunkowania wewnętrzne, czyli też fakt, że nie do końca społeczeństwo ormiańskie jest przekonane co do tego, że można dokonać takiego przewrotu kopernikańskiego w społeczeństwie, w pewnym rozumieniu, że tu nagle jeszcze 3 lata temu my z tymi ludźmi z Turcji, z Azerbejdżanu wojowaliśmy, byli oni dla nas najgorszymi wrogami, a teraz musimy dogadać się z nimi, usiąść do stołu. No, w pewien sposób ekonomicznie, gospodarczo Armenia nie ma zbyt dużego pola manewru, bo też no, dalsza izolacja Armenii w regionie no, powoduje, że to państwo będzie pustoszeć, jeśli chodzi o wskaźniki makroekonomiczne, o ilość mieszkańców, będzie migracja rosła, dram będzie cały czas tak słabą walutą, jak był. A strat militarnych nie da się odbudować. Rosja pokazała też w 2020 roku, że nie jest do końca takim partnerem dla Armenii, jeśli chodzi o to bezpieczeństwo, takim jakim by Armenia tego oczekiwała i też jakiego to społeczeństwo też ormiańskie oczekiwało. Więc siłą rzeczy skalkulowanie sobie tego gorszego i tego lepszego z dwojga złego, no niestety daje to, że w pewien sposób te rozmowy z Turcją i z Azerbejdżanem pewnie będą postępowały. O ile będzie pokojowa sytuacja w Górskim Karabachu. Czy tak będzie? Też niestety. Górski Karabach, jak cały Kaukaz Południowy i Azja Centralna są tak dynamicznie zmieniającymi się, gorącymi regionami, że ja nie dam sobie teraz głowy ani ręki uciąć, ani palca, że za 3 lata będzie prężnie przechodził tranzyt między granicą turecko-ormiańską, nie wiem, z Karsu do Giumri będą jechały rzeki tureckich produktów. Nie powiem tego i nie ważę się teraz tego postawić, ale sądzę, że obecne uwarunkowania, zarówno te wewnętrzne w Armenii, jak i te zewnętrzne, jeśli chodzi o przestrzeń międzynarodową, dają kolejną okazję do tego, żeby popchnąć proces normalizacyjno-turecko-ormiański i ormiańsko-azerbejdżański do przodu. Czy do tego dojdzie, to zobaczymy, bo też wydaje mi się, te uwarunkowania wewnętrzne Armenii grają znaczącą rolę.
Dziękuję bardzo. Dziękuję za przybliżenie jakby całego zagadnienia, tym bardziej, że wiem, że ono jest bardzo skomplikowane. Z jednej strony dlatego, że tych państw jest dużo, z drugiej strony dlatego, że jednak no, dla dużej części nas jest to obszar jakby taki dość, nie chcę powiedzieć orientalny, bo nie do tego go używamy, ale na tyle odległy, że ta wiedza jest dość ograniczona, więc jakby każde poszerzenie tej wiedzy mam nadzieję i mam wrażenie, że jest bardzo cenne jakby dla zrozumienia całości tego złożonego konfliktu, bo to nie tylko wojna na Ukrainie, tylko jakby też wszystkie inne państwa w regionie i nie tylko, które są od tego zależne i które będą obojętnie w jaki sposób się rozstrzygnie to w najbliższych dniach albo miesiącach, albo latach, w jakiś sposób tutaj też się układały w stosunku do tego. Więc bardzo dziękuję za wyjaśnienie.
Niestety żyjemy w globalnej wiosce, więc dynamika wydarzeń w jednej części świata, a dla nas bardzo ważnej części świata, ma swoje przełożenie w Azji Centralnej i Kaukazie Południowym. Niestety, no, złożoność tych regionów, nieprzewidywalność ich, dynamika dziejących się tam procesów powoduje, że też ja starałem się nakreślić no, bardzo, bardzo szeroki kontekst, bez wchodzenia w detale, które no, są bardzo, ale to bardzo złożone.
Tak, no dlatego też jakby warto to zrozumieć, dlatego że nam się wydaje, że to tylko dzieje się tu i teraz, a potem się okazuje, że to, co dzieje się 8 krajów dalej, ma również wpływ na to, co dzieje się tutaj, ponieważ mamy tutaj jakieś złożoności, których często jakby nie rozumiemy bez kontekstu i bez jakby zapytania kogoś, kto jest ekspertem od danego regionu, no bo też nie można się znać na wszystkim.
Zdecydowanie tak.
Dlatego bardzo, tym bardziej dziękuję za przyjęcie zaproszenia, za ten komentarz.
Oczywiście, zdecydowanie.
Mam nadzieję, że to nie ostatnie spotkanie w Forum Kraków dotyczące Kaukazu. Jeszcze uda nam się porozmawiać, może dłużej, może w innym jakby tutaj, mam nadzieję, że w innym kontekście też, takim bardziej pozytywnym, ale na pewno ciekawym. Więc dziękuję bardzo.
Może dojdzie do następnego spotkania ministrów Mirzojana i Czawuszoglu, czego ja sobie gorąco życzę. Będzie okazja jeszcze spotkać się i porozmawiać. Ja serdecznie dziękuję za zaproszenie.
Dziękuję bardzo.